E, Przegrywacie dzisiaj z Trzyńcem, kończycie swoją przygodę w Lidze Mistrzów, jednak można powiedzieć, że kończycie ją z podniesionymi głowami?
Na pewno tak. osiem punktów zdobytych z Lidze Mistrzów przed początkiem Ligi Mistrzów byśmy na pewno brali. Troszkę niedosyt z tego ostatniego meczu. Teraz zbyt szybko traciliśmy trzy bramki i to nas kosztowało wynik dzisiaj.
E, No właśnie, można powiedzieć, że e, ta pierwsza tercja ustawiła cały mecz. E, a c- Można, można już powiedzieć, co było przyczyną, e, przyczyną tych bramek, jakieś wasze błędy?
O, na pewno to byli błędy, ale byliśmy przygotowani, chcieliśmy, nie możemy, nie możemy popełniać takich błędów, że zostawiamy tych zawodników przed bramką samych. Staliśmy praktycznie trzy takie podobne bramki z podobnych błędów i Trzyniec była le- lepiej przygotowana drużyna dzisiaj.
Jesteśmy dopiero w połowie drugiego miesiąca gry, wy już macie w nogach blisko dwadzieścia meczy, teraz jesteście jeszcze w trakcie takiego meczowego maratonu. Jak się obecnie czujecie fizycznie?
Dobrze, jest to nasza praca, czyli pracujemy nad tym z kondyczną trenerką, o, z, z trenerem na lodzie, pracujemy nad tym, żeby to wytrzymać. No, całe lato przepracowaliśmy i myślę, że fizycznie problem nie mamy.
E, Dla ciebie to powrót do Trzyńca już po jedenastu latach. Tutaj debiutowałeś w czeskiej Ekstraklasie, grałeś też długo, długo w zespołach juniorskich. Jakie to uczucie być tutaj ponownie?
E, specjalne uczucie dla mnie i keď na inej arenie, ja grałem jeszcze na starej, ale powrót do Trzyńca ma dla mnie specjalne znaczenie.
E, No i jeszcze tak na koniec, który z tych meczów w Lidze Mistrzów będzie dla ciebie takim najlepszym wspomnieniem?
W domu ze Straubingiem chyba. Wygraliśmy cztery jeden, atmosfera była wspaniała i wszystko się udało tak jak mało w tym meczu.